Witam, witam. Pora sadzenia, może za wcześnie, może nie. Zobaczymy. Przygotujemy sobie pudełko. Karton dobrze trzyma wilgoć, a potem go można przekompostować, jak nie macie żadnej podkładki. Karton będzie idealny. Tu mam pojemniki, dziurki w tych wyższych miejscach. I co, dopnę sobie karton na spód. Co mi zostanie, pójdzie na kompost. Powinno mi fajnie wilgotność trzymać. Nie będziemy przez tydzień. Jeszcze za duży. Można podgiąć. Dobra, tak mam karton wyłożony. Nie mam tu śmietnika. Przydałby się. I docelowo ma to być w ten sposób włożone. Zobaczcie. Nie wiem, czy to pięknie widzicie. Widzicie. No i tu mam już przygotowane. Co bym chciał wsadzić? No, papryka wleci. Jest koniec stycznia. Także wydaje mi się, że to jest odpowiednia pora, żeby wrzucić paprykę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Idealnie. Pół modułu.
Pół modułu mieszanki takiej i pół modułu mieszanki takiej. Zobaczymy, która wyjdzie, która będzie smaczna. Podpiszemy elegancko. To są dwa miksy, tak? Sweet Pepper Mix i Sweet Pepper Mix. Dwa różne miksy. Nie wiem, czy to są duże, czy małe. Ok, to są duże, jak na obrazku, a to są mini. Nasionka nie chcą wyjść, zaraz muszę sprawdzić, czy wszystkie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Tu mi braknie jednej. Dwóch. Sprawdźmy. Pusto. No cóż. Tak czasem bywa. Czy będę coś tam dosadzał? Nie wiem. Nie dosadzam. Wyjdzie to wyjdzie, nie wyjdzie to nie wyjdzie. Podpisujemy i przykrywamy. Delikatnie. Dobra, to mamy. Tu są jeszcze te koperty. Wkładam. Co my tu jeszcze możemy zasadzić? Tu mam sałatę.
Bazylkę. Czy będzie za wcześnie bazylka? Nie ma za wcześnie, jedziemy. Zobaczymy, czy coś wzejdzie. A, to jest taka bazylka. Nie wiem, gdzie ja to kupiłem, gdzieś na promocji. Rozmary. Chyba akurat będzie super fajnie. Lubię tą firmę, bo dają patyczki. Tu. Bazylia. Przykopujemy. I jest elegancko. I co, trochę podlejemy. Wystarczy. I na półkę. Dokupiłem modułów. Z zeszłego roku jeszcze mam. Nie są tanie te moduły. Ja płacę chyba 3,50 za dwa. Ale robią robotę. Z zeszłego roku no już się powoli psują, ale Ale zrobiły robotę. Dalej je używam. Teraz cebula jest. Chcę sprawdzić, czy mi buraczki wzejdą i przesadzić buraczkę, jak będzie ok. A nie chce mi się nigdy buraków wyrywać pomiędzy. Także może w tym będzie lepiej. Teraz, żeby później nie wypłukać, to sobie troszeczkę podlejemy to. No i tych buraków tu trochę jest. I po ziarenku wrzucam. No, trochę jest nie ten tego, powinno to być bardziej na środku, no to czyli ołówkiem jeszcze walniemy, żeby mi to się nie turlikało. Jak nie wzejdą? O kurde, ale żem sypnął. To i tak będą miały. To i tak będę miał czas, żeby zasiać buraki. A jeśli wzejdą szybciej, to lepiej dla mnie. Buraczki są trochę odporne na mróz i tak to wszystko będę przykrywał płótnem. A im wcześniej będę miał buraczki, tym wcześniej je będę jadł, dżusował i tym będę zdrowszy. Także próbujemy. Tak dokupię więcej buraków jeszcze. Może tych długich, one są niby słodsze.
Przypuszczam, że te będą już zjedzone. Jeśli się uda je szybko wyhodować, będą już zjedzone no latem. Ja lubię buraki na surowo w sałatce. Te są właśnie bardzo okrągłe, bardzo fajne do sałatki. Ciach, ciach, ciach. Nie będziemy przez tydzień, 10 dni w sumie. Także dajcie znać, co mam popodkładać, żeby to wszystko nie wyschło. Pewnie to podleję jakąś wodą. Kartony podłożę, może jakieś ścierki pod spód, żeby to trzymało wilgoć. Szklarnię zleję całą wodą, żeby tu była duża wilgotność. Nie ma jeszcze takich upałów, także powinno być ok. Dobra, pół paczki. Bardzo dobrze, czyli pół paczki zostaje. Jakby coś nie wyszło na wysiew późniejszy. Dobra, zasypuję elegancko i rozsiewam sałatę. Sałata wysiana. Spędzajcie trochę czasu, żeby wysiać po jednym nasionku. Naprawdę to się opłaca. A potem do gruntu. I tak jak mówię, im wcześniej, tym lepiej. Mam nadzieję, że przymrozków nie będzie. Nawet jak będzie dłużej w modułach. Wysiewam następną. Jedną w grunt, jedną sieję. Jedną w grunt, jedną sieję. I tak jest w kółko. I mam cały czas sałatę do jedzenia. Dobra, nasiona wysiane. Tu mamy lik. Brakuje mi jeszcze, muszę dwie dokupić. Nie wiem, czy dziś pojadę, czy nie, bo muszę selera wysiać. Papryczki przykrywam, żeby miały jak najcieplej. Są na beczce z wodą, także woda powinna być cieplejsza. No niestety nie ma słońca, nie nagrzewa się tak szklarnia, ale jakoś tutaj dajemy radę. Tutaj świeczka elegancko i jest troszkę cieplej niż na zewnątrz. Dobra, widzimy się w następnym. Zapraszam.